Witamy w kolejnym odcinku naszej psiej rodziny Corgi, Gangi, Kotka. Kotki tradycyjnie z nami nie ma, ale do tego się już przyzwyczailiśmy. Wita Pinkor, Bobby, Dżerunia i Sunia. Tradycyjnie na wstępie podziękujemy wszystkim za komentarze, za lajkowanie nas i za subskrypcje, których mamy coraz więcej. Dziękujemy bardzo, rozwijamy się, mam nadzieję, dynamicznie i oby tak dalej. A tematem dzisiejszego odcinka będą psie imiona. Opowiem Wam o genezie imion naszych psów, o tym, jak zdrobniamy ich imiona, jakie mają drugie imiona, trzecie imiona, czwarte imiona i skąd to się wzięło. Zachęcamy Was w komentarzach do podawania imion swoich psów, jak mówicie na nich pieszczotliwie, jak mówicie na nich zdrobniale, jak mówicie na nie gniewie i innych. Zacznę może od naszego pierwszego pieska Harusia, który trafił do nas w dwa tysiące jedenastym roku. Nie ma go już z nami trzy lata. I jego imię Harry wzięło się z hodowli, bo miał Harry Łory Gaucho, a zostawiliśmy mu to imię dlatego, że po prostu ten maluch sześciotygodniowy, czy wtedy siedmiotygodniowy elegancko już reagował na to imię i nie chcieliśmy mu zmieniać. Już nie pamiętam, jak Sylwia go chciała nazwać, ale miał jakieś wymyślone imię dziwne i śmieszne, ale to Sylwia napisze pewnie w komentarzu. Mnie się to imię nie podobało, ponieważ kojarzyło mi się z bardzo nieodpowiedzialnym następcą pewnego tronu w Europie, który w tamtym czasie paradował na przykład w niemieckim mundurze S A z różnymi symbolami, które są w Polsce niedopuszczalne, no i zachowywał się całkowicie nieodpowiedzialnie i jak widziałem tego rudego, małego Harry'ego, to widziałem tamtego rudego, niezbyt mądrego człowieka o błękitnej krwi. Na Harusia mówiłem różnie, ale mówiłem mu pieszczotliwie, że jest moim schomiczałym lwiątkiem, albo że jest w ogóle chomiczkiem, albo że jest Briszem. Nie wiem, skąd się wzięło Brisz, chyba nie od belgijskiego miasta, ale tak, tak na niego często mówiłem, dlatego że na żadnego psa nie mówię Brisz albo Briszeńka, bo to było imię przypisane do Harusia. Potem przyszła Mała, która w hodowli miała imię Ocean Breeze Nowa Szkocja. I skąd się wzięła Mała? No Mała się wzięła dlatego, że jak przyszła, to Harry był już duży, a Mała malutka była przy nim mała, dlatego nazwaliśmy ją Małą, ale nie wiedzieliśmy, że wyrośnie taki duży pies z niej, który potem był dwa razy większy od Harusia, no może dwa to przesadziłem, ale tak z pięć kilo większy od Harusia.
I dla niej mamy imiona zastępcze niezbyt wyszukane, bo mówimy na nią Sunia, albo Suczka, albo Suka. W zależności od humoru. I ona na to chyba bardziej reaguje niż na, na mała. Albo malutka. Dawniej się rozczulała, jak tak jej mówiłem parę razy malutka, malutka, malutka. E, teraz się chyba już nie rozczula. Teraz przysypia. Następny delikwent to jest Pinkorek, który z hodowli się nazywa Winter Sprinter. I z jego imieniem miałem najwięcej kłopotu. Najpierw nazywałem go chyba Pyrdek albo Pyrdosław, tak jak sobie sprawdziłem, nawet mam takie foldery fotograficzne, że on się nazywa Pyrdosław. No jakby to brzmiało, jak on nie jest taki dupowaty czy jowialny jak jakiś Pyrdosław czy Pyrdek, tylko jest pieskiem dynamicznym. Ja na niego mówię zawsze Pinkor, natomiast Sylwii i Maćkowi zdarza się na niego mówić Sprinter albo Sprintuś. I tak, to jest cały wachlarz jego imion. Już więcej imion dla Pinkorka nie mamy. Nie wiem, skąd się wzięło Pinkor. Już kiedyś opowiadałem o tym, nie mam bladego pojęcia. Jakoś mi tak weszło do głowy i zostało. Następny jest Dżerunia, który z hodowli nazywa się w ogóle jakoś jak z kosmosu, Czek Zotertal. Cały ten chów był na miot na C H. I cóż, no jak go zobaczyłem pierwszy raz, no to zobaczyłem taką mysz, taką typową mysz, troszkę zabidzoną. I chciałem, żeby mysz nawiązywała imieniem do Harry'ego, dlatego jest Jerry. Był Harry, jest Jerry, był Haruś, jest Jeruś. Drugim jego imieniem, którego ja ostatnio nawet częściej używam już od jakiegoś czasu, to jest Tipsej. Tipsejek. On lubi to imię, reaguje na nie bardzo dobrze. Więc mamy Tipsejka. I generalnie już chyba więcej takich imion dla Jeruni nie mamy, no bo to jest taki chomik, trochę chomik, ale takich bokobrudek to on dużych nie ma jak Haruś. No i w ogóle powinien być chyba dziewczynką, jak kiedyś powiedziała jedna pani. I coś w tym jest, że jest taki malutki, delikatny, no ale jest chłopaczkiem. Jest Tipsejo Jerunią. I ostatni delikwent, Bobiczek, który z hodowli miał chyba na imię Time Pride Bob von Plątonogi. Było to połączenie hodowli z Petersburga rosyjskiej i naszej tutaj. I jak go braliśmy, to miał na imię Bochen. Mnie się to imię nie podobało troszkę. Troszkę sobie by człowiek łamał na nim język, jakby wołał Bochen, Bochen. Dlatego nazwałem go Bob, tak jak miał z hodowli. No i został nam tu Bobby, Bobiczek, Bobunia. Ale ja na niego często mówię Kuksy.
A dlaczego kuksy? Bo jest kuksy kokoduksy, bo ma te łapki takie włochate. O tutaj jak te kury takie, co, co są często hodowane i są takie śmieszne, mają takie łapki włochate. Mówiłem już, żeby to obciąć, ale Sylwia mu nie chce obcinać, no bo jakby był kuksy bez tych łapek. Mówię na niego też mangaliczek, bo przypomina taki, taki rodzaj świnki takiej włochatej, mangalica. To chyba się głównie na Węgrzech hoduje, ale pewnie nie tylko. I często właśnie taki jest, że wygląda jak ta świnka, jak kroczy. No i co? To jest cała geneza imion naszych piesków. Chyba je znudziłem dzisiaj. Wiem, że pewnie zastanawiacie się, jak wam powiedziałem o tych wszystkich imionach, czy jest tutaj na sali jakiś lekarz, który mógłby mnie odwieźć w odpowiednie miejsce, ale myślę, że niech pierwszy rzuci kamieniem ten właściciel psa, który tak samo nie wymyśla różnych imion swoim pieskom w zależności od pory dnia, roku i humoru. I to jest nasza fantazja. No wiadomo, że pies musi mieć swoje podstawowe imię, na które będzie reagował lub będzie reagował na... No właśnie, i to wystarczy. Więc one są mądrzejsze od nas, więc one będą reagować na wszystko, jak je zawołamy. Oczywiście, no jeśli nie są czymś rozkojarzone, tak jak nasze, kiedy pobiegną pięćdziesiąt metrów od nas gdzieś na łące i mają nas kompletne w nosie, wtedy mogę się zacmokać. No ale to chyba przy czterech psach, które rozbiegają się w cztery strony świata, to każdy by tak raczej miał, że jest dość, dość mało z, są subordynowane te pieski. Tylko suczka nam daleko nie odbiega, no bo ona jest troszkę już starsza i odbiegać daleko nie może. Dziękujemy za uwagę na dzisiaj. Zapraszamy Was do komentowania, tak jak mówiłem, podajcie imiona swoich piesków, zachęcamy serdecznie i pożegnamy się dzisiaj tradycyjnie. Pinkor, przytulony Dżerunia, Bobby i Sunia. Pa, pa!